Jestem zazdrosny albo jestem zazdrosna. Jak sobie z tym poradzić? Jak poradzić sobie z tym niewygodnym uczuciem zazdrości? Przede wszystkim nie ma nic złego w byciu zazdrosnym. Nic w tym złego. Nie wstydź się, nie bój się tego. Popatrz się na zazdrość w pozytywny sposób. Spróbuj chociaż. Spróbuj się popatrzeć na zazdrość w pozytywny sposób. Spróbuj zobaczyć, że to uczucie zazdrości jest pozytywne. Spróbuj zobaczyć to coś oczywistego. I to jest to. Zazdrość to uczucie, które czujesz na przykład jak masz partnera, który jest świetny, fantastyczny, ludzie się kręcą wokół tego partnera i ten twój partner może mieć kogo zechce. I zazdrościsz. Jesteś zazdrosny o tą osobę, o swojego partnera. To uczucie, które czujesz, to niewygodne uczucie, popycha cię, popycha cię, żebyś ty postarał się, postarał się, wydał z siebie energię. I to jest niewygodne. To jest ten moment, gdzie to jest niewygodne. Popycha cię pewna siła, żebyś postarał się, żebyś wydał energię, żebyś podniósł swoje poczucie własnej wartości, żebyś podniósł swoją pewność siebie, żebyś podniósł swoje zaufanie do samego siebie, żebyś podniósł poprzeczkę. Popycha cię. Praktycznie to, że zazdrościsz, to jest jak takie światło, które świeci na ciebie nagle i mówi ci, postaraj się, postaraj się, musisz popracować nad sobą, musisz wydać trochę energii. Świeci na ciebie i to jest niewygodne. Tak jakby czujesz tą różnicę między tym, kim chciałbyś być, tym, jak chciałbyś żyć, a tym, kim jesteś teraz. Świeci na ciebie i pokazuje ci to światło, gdzie stoisz. Pokazuje ci, że nie masz wystarczająco pewności siebie, nie masz wystarczająco opcji, nie masz wystarczająco zaufania, zbudowanego zaufania do samego siebie, że możesz mieć takie osoby i to jest normalne dla ciebie i nawet jak ta osoba cię zostawi, to znajdziesz inną osobę na tym samym poziomie. Nie masz tego. I to światło świeci i mówi ci, nie masz tego, musisz to zbudować, żeby poczuć tą ulgę, żeby poczuć ten moment, gdzie jesteś z tym swoim partnerem i nie czujesz tego dyskomfortu, że boisz się, że stracisz, że patrzysz się, kto się patrzy na tą osobę, z kim rozmawia. Żebyś doszedł do punktu, gdzie będziesz mógł doświadczać coś przyjemnego, taki fajny czas ze swoim partnerem, taką lekkość, taką swobodę. Dosłownie natura mówi ci, chcesz się czuć tak? Postaraj się. Musisz podnieść poprzeczkę. To jest pozytywne. To jest jak darmowy trener, który krzyczy, żebyś ruszał się, żebyś postarał się. I to jest darmowe. Nie zapłaciłeś.
Jakbyś zapłacił, jakbyś zapłacił, to byś się cieszył, że popycha cię. Ale ty nie zapłaciłeś. Dlatego wydaje ci się to takie niewygodne. Wolałbyś siedzieć i nie zmieniać jej, zostać taki sam i nie wydać z siebie energii. Twoje ego nie chce wydawać energii. Nie chce wydać energii. Chce zminimalizować wydawanie energii. Twoje ego chce mieć pewne rzeczy, wydając jak najmniejszą ilość energii. Bo energia jest ograniczona, życie jest ograniczone, trzeba zachowywać energię, nie? Dlatego czujesz ten dyskomfort, bo twoje ego nie chce postarać się, nie chce wydać tą energię. Dosłownie zazdrość może spowodować, że ty się rozwiniesz. Chodzi o to, że problem jest w momentach, gdzie ludzie nie chcą się postarać. Nie chcą się postarać i chcą mieć na przykład tą osobę. Ale nie chcą się postarać, nie chcą podnieść poprzeczki. Chcą po prostu wyeliminować to uczucie zazdrości. Chcą wyeliminować tylko to uczucie zazdrości. To uczucie zazdrości jest potrzebne. Musisz to czuć. Popatrz na to w taki sposób, że ja potrzebuję to, to wyzwanie. Potrzebuję, żeby ktoś popchnął mnie, żebym poszedł wyżej. Potrzebujesz tego. W momencie, gdzie nie chcesz wydać energii, nie chcesz się postarać, to co się dzieje? Mówisz, ok, ja zostanę taki sam. Nie podniosę poprzeczki. A jak nie podniosę poprzeczki, to chcę mieć tą osobę też. Ale nie chcę czuć tej zazdrości, więc wyeliminuję tą zazdrość. I wtedy rzeczy idą trochę w dół. Idą w złym kierunku. Bo wtedy zaczynasz powoli, nieświadomie czasami, sabotować tą osobę, z którą jesteś. Poniżać ją, mówić pewne teksty, żeby zdawała sobie sprawę, że nie ma tyle wartości, ile myśli, że ma. Różne takie tekściki, które poniżają trochę tą osobę, żeby poczuła się gorzej, żeby zeszła na twój poziom. To jest moment, gdzie ta zazdrość zamienia się w zawiść. I dalej w coś jeszcze bardziej negatywnego i toksycznego. I to jest z tego powodu, że ty nie możesz znieść tego uczucia zazdrości. Klucz we wszystkim na świecie to jest to, że potrafisz znieść to uczucie zazdrości i mimo to starać się. To jest to magiczne połączenie. To jest to magiczne połączenie. Uczysz się znosić to uczucie zazdrości i będąc w tym uczuciu zazdrości, wydawać energię.
I to jest niewygodne. Mało kto robi to. Mało kto chce czuć presję i czuć się niewygodnie, jeszcze starać się. Bo często ludzie mówią, po co? Po co to wszystko? Po co się męczyć? Ogólnie, po co się rozwijać? Po co się rozwijać? Po co się starać? Starasz się po to, żebyś mógł ty doświadczyć ten moment, gdzie masz wysoką wartość, wysoką pewność siebie, nie stresujesz się, nie spinasz się, masz tego fantastycznego partnera i spędzasz z nim czas z taką lekkością, bez spiny, bez stresu. I rzeczywiście jesteś obecny z tym partnerem, nie, nie świrujesz w głowie, że możesz go stracić, a z kim rozmawia i tak dalej. Po to, żebyś mógł doświadczyć fantastyczne momenty z tym partnerem. Żebyś mógł docenić to piękno i to fajne, tą fajność tego partnera i tą fajność siebie i tą fajność w byciu razem. Po to się starałeś. Po to podnosiłeś poprzeczkę. Po to się staramy. Po to, żeby doświadczyć coś pięknego. Często ludzie mówią, po co to wszystko? Po co ten rozwój? Po co się starać? Po co się męczyć? I tak wszyscy skończymy w piachu. Po co robić cokolwiek? Dla doświadczenia. Dla doświadczenia. Jak jesteś z tych osób, które mówią, po co to wszystko i tak wszyscy skończymy w tym samym miejscu, to pomyśl sobie o swojej mamie. Pomyśl sobie, że twoja mama cierpiała, męczyła się, przeszła przez ogromny ból, żeby cię urodzić. I później wiesz, co robiła? Starała się. Starała się, wkładała ogromną ilość energii, żeby cię wychować, żeby dbać o ciebie. Stresowała się po nocach, chodziła z tobą po lekarzach. Dbała o to, żebyś miała w odpowiednich porach jedzenie, żebyś się rozwinął dobrze. Wiesz, ile energii wydała? I to nie było wszystko wygodne. Były fajne momenty, ale ta mama wiele razy się męczyła, wydawała więcej niż miała. Pomyślisz sobie, po co ona to robiła? Po co mamy robią to? Robią to po to, żeby później zobaczyły i doświadczyły ciebie, jak ty możesz doświadczać życie i bawić się z przyjaciółmi, spędzać miły czas z twoją mamą, żeby twoja mama miała moment z tobą, żeby twoja mama zobaczyła, jak ty zakochujesz się po raz pierwszy i masz fajne życie. Po to, po to, żeby zobaczyła, po to, żebyś ty mógł doświadczyć coś fajnego w życiu. Dla doświadczenia. I ty jak się rodzisz, jak się urodziłeś, to wchodzisz w ten świat. I ten świat już na wejściu pokazał ci, powiedział ci, o co chodzi tutaj. Dając ci jako pierwszą rzecz, jako pierwsze doświadczenie ból. Wchodząc w świat, świat od razu mówi ci, masz ból. Bum. Płacz, krzyk, niewygoda, niefajnie. Wszedłeś w dualizm. Witamy cię w dualizmie. Wcześniej byłeś w brzuchu, jest cały czas, nie ma punktu odniesienia, po prostu jest i nie ma przyjemnie, nieprzyjemnie, po prostu jest. Wszedłeś w dualizm. Witamy cię w dualizmie, mówi świat. Mówi ci, masz ból.
Doświadczysz ból. Będziesz głodny, będzie ci zimno, będziesz płakał, będziesz się bał, że mamy nie ma. A później mama przyjdzie, nakarmi cię, zaopiekuje się tobą i nagle, o, coś przyjemne. I nagle możesz docenić i doświadczyć coś przyjemnego. Jako dziecko nie rozumiesz tego, ale zaczynasz mieć możliwość doświadczenia czegoś przyjemnego przez to, że masz punkt odniesienia. Dualizm, nie? Wiesz o tym. Teraz dorastałeś. Przechodziłeś przez różne rzeczy. Przyjemnie, nieprzyjemnie, przyjemnie, nieprzyjemnie. O, nauka, zabawa, nauka, zabawa. Rodzice krzyczą na mnie, rodzice mnie uznają, rodzice krzyczą na mnie, rodzice mnie uznają. Wygody, niewygody. Dorastasz, masz siedemnaście lat na przykład, zakochujesz się po raz pierwszy. I masz pewną osobę przed sobą. Jesteś zakochany, motylki latają wszędzie, w brzuchu, w twojej głowie. Cieszysz się, jesteś na pierwszej randce, później nie możesz się doczekać następnej randki i spędzacie czas razem. Myślisz sobie, o to chodzi w życiu, to jest to, to jest najważniejsze w życiu, to jest piękne w życiu. Idziesz ulicą później i tańczysz sobie i się cieszysz. Myślisz sobie, ale fajnie. Zapomniałeś o wszystkim, mówisz, ale fajnie. Teraz zapomniałeś też o tym, że to doświadczenie, że się zakochałeś, to, że doświadczyłeś to, było piękne. Ale to doświadczenie nie istnieje w kosmosie, gdzieś tam samo w sobie, w powietrzu. Nie, nie może zaistnieć samo w sobie to doświadczenie. To doświadczenie wiąże się bezpośrednio z bólem porodowym twojej mamy. W tym twoim zakochaniu się, w tym momencie, gdzie cieszysz się i mówisz, ale pięknie, ale fajnie, w tym znajduje się ból twojej mamy, która musiała cię urodzić, żebyś mógł to doświadczyć. To jest powiązane. Może zapomniałeś i nie widzisz tego, ale ból jest wszędzie. Ta niewygoda jest wszędzie, ta presja jest wszędzie. I twoja mama musiała, żebyś ty mógł doświadczyć coś pięknego, musiała pomęczyć się, poczuć dyskomfort i jeszcze postarać się. Tak samo jak ty. Jak zdarzają się pewne sytuacje w życiu i jest niefajnie, to musisz poczuć pewien dyskomfort, musisz przejść przez pewien dyskomfort i czując ten dyskomfort, postarać się, postarać, wydać energię. I to jest niewygodne. To jest niewygodne. I możesz się poddać i możesz powiedzieć, wiesz co, nie obchodzi mnie. Nie opłaca się, nie opłaca się przechodzić przez wszystkie te trudności. Nie opłaca się. Może jesteś z tych osób, które mówią, wiesz co, ja nie chcę doświadczyć takiego pięknego doświadczenia, gdzie jestem w związku z tą osobą, jest świetnie, fajnie, spędzamy super czas. Nie opłaca się przechodzić przez staranie się, podnoszenia swojej wartości, pracowaniem nad sobą. Nie, nie opłaca się. Tylko że zauważysz, że jak powiesz, nie opłaca się, nie obchodzi mnie, To rozłączasz się z naturą. Jest takie uczucie zgrzytu wewnątrz ciebie. Jak się czujesz, jak to mówisz? Powiedz te słowa, powiedz, nie opłaca się. Nie opłaca się starać się, nie opłaca się nic robić, nie opłaca się starać się o cokolwiek, nie opłaca się starać się, żeby doświadczyć coś fajnego, nie opłaca się przechodzić przez te bóle porodowe, przez ten ból, nie opłaca się. Jak to mówisz, to jak się czujesz? Zobaczysz taki zgrzyt, że coś nie pasuje, bo odłączasz się z natury, odłączasz się z tym czymś naturalnym w tobie. A jak powiesz, jest ciężko, jest trudno. Nawet nie wiem, jak zadziałać, żeby coś zmienić. Nawet nie wiem, jak zadziałać, żeby popracować nad sobą. Jestem zazdrosny. Nie wiem, co zrobić nawet, żeby podnieść swoją wartość. Nie wiem. Jestem bezsilny, nie wiem. Ale jak mówisz, będę się starał i będę szukał i masz tą intencję w głowie, nawet jak nie wiem, to i tak będę mózgiem szukał, gdziekolwiek. To w momencie, gdzie mówisz, będę się starał, będę szukał, będę próbował, nawet jak boli, to będę szukał jakiegoś czegokolwiek, żeby podnieść swoją wartość, swoje poczucie wartości, swoją pewność siebie. Postaram się. Jak mówisz te słowa, to zobaczysz, że zgrywasz się bardziej z naturą, ze znaczeniem swojego życia, z tym, że chcesz doświadczyć pewne piękne rzeczy, bo o to chodzi w życiu. Zgrywasz się i dostajesz energię. Zauważysz, że jak częściej wchodzisz w nastawienie nie ma powrotu, idę. Tak jakby wiem, że boli, muszę odpuścić teraz, ale wrócę z innego kąta i będę szedł dalej. I nawet jak nie mam rozwiązania, to będę szukał to rozwiązanie. Jak mówisz te słowa, to zobaczysz, że ten ogień w tobie zapala się bardziej. Dostajesz taką energię. Zgrywasz się z naturą. Bo po to jesteś, po to jesteśmy. Jest znaczenie. Jest powód, dla którego istniejemy. Myślisz sobie, nie ma znaczenia. Moje istnienie nie ma znaczenia. Ma znaczenie. Nie istnieje coś w naturze, co nie ma znaczenia. Nie ma czegoś takiego. Ta energia, Bóg, ta siła, jak chcesz to nazwać, to coś, nie tworzy rzeczy tak bez powodu. Popatrz na swoje ciało. Pomyśl sobie, czy istnieje jakiś mięsień w moim ciele, który nie jest potrzebny? Nie ma czegoś takiego jak stworzenie czegoś bez znaczenia, bez powodu. Jest powód, dla którego jesteś. Jak zgrywasz się tym powod- z tym powodem, to dostajesz energię. A zgrasz się z tym powodem, jak będziesz mówił. Będę szedł, będę kontynuował, bo robię to dla doświadczenia. I zawsze będzie jakiś ból. Zawsze pojawi się ten moment, gdzie jestem zazdrosny. Jestem zazdrosny i nie wiem, co zrobić. Szukasz i szukasz i szukasz i szukasz jakiegoś sposobu, żeby podnieść swoją wartość, żebyś podbił swoje swoje zaufanie do samego siebie, żeby pod, żebyś podniósł poprzeczkę. I jako nagrodę dostaniesz pewne piękne doświadczenie, gdzie nie ma spiny, jest lekkość, jesteś z tą osobą, którą uwielbiasz, którą inni ludzie też uwielbiają, spędzacie miło czas, jest fajnie i czujesz, że zasługujesz, czujesz tą swoją wartość i doświadczasz przez osiemdziesiąt procent dnia taką fajną lekkość, takie szczęście. To jest twoja nagroda. I jak doświadczysz to, to powiesz, ale niesamowite. Tak jak mówiłeś, jak się zakochałeś pierwszy raz, ale niesamowite. Chodzi o to, że jak doświadczysz to, to w tym doświadczeniu, w tym pięknym doświadczeniu znajduje się twój ból. Znajduje się ten ból, gdzie musiałeś się rozwinąć, gdzie musiałeś zrobić pewne rzeczy. I to robimy w życiu. Robimy to wszystko dla doświadczenia i jest coraz większa i większa głębia w doświadczeniach. Są ludzie, którzy są na takim poziomie, że przez pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent dnia doświadczają takie poziomy szczęścia, jak ty doświadczasz raz na pięć lat. Jak coś niesamowitego się stanie. I oni się czują fantastycznie. I nie możesz tego zrozumieć nawet. Ale oni się starali. Znajduje się tam ból wewnątrz. Bo jest dualizm i zawsze będzie coś negatywnego, zawsze będzie coś niefajnego. Tylko że przesuwamy się na tym dualizmie na coraz głębsze, lepsze i fajniejsze i głębsze i fajniejsze doświadczenia. I czekają na nas niesamowite doświadczenia. Kluczem w tym wszystkim to jest staranie się, staranie się i znoszenie pewnych niewygodnych momentów, znoszenie tych bólów porodowych. Wyobraź sobie, że to, że zazdrościsz ty teraz tej osobie, to są twoje bóle porodowe, boli, a ta presja, to światło na mnie, a niefajnie, wiem, że muszę wydać z siebie energię, ale nie podoba mi się to, a musisz to znosić i jeszcze starać się podnieść tą poprzeczkę. Przesuwamy się na dualizmie. Pewna osoba, powiedzmy, jest samotna i mówi: jestem samotna, to jest niefajne dla mnie. Wiesz, co było fajne dla mnie? Jakbym był w związku. Negatywny jest samotność, pozytywny jest związek. Ta osoba Musi znieść tą samotność. Musi... Nie ma wyboru. Po prostu boli ją, że jest samotna, nie? I musi, znosząc ten ból, szukać, rozkminiać, rozumieć ten ból. Dlaczego jestem samotny? Jaki jest powód? Wydawać siebie energię. Czując tą samotność, musi wydawać siebie energię i próbować różne rzeczy. Zmieniać to, zmieniać tamto, pracować nad sobą. Aż pozna jakąś osobę, musi włożyć tą pracę, tą energię, musi się postarać. Jak postara się, to osiągnie moment, gdzie będzie w związku i będzie pięknie. Będzie doświadczała wszystkie te fajne rzeczy, które są w związkach. Wsparcie emocjonalne, dzielenie się różnymi fajnymi rzeczami, bycie razem, rozumienie, kontakt, bliskość, wszystkie te fajne rzeczy. Teraz ta osoba odkryje z czasem, że znowu przyjdzie dualizm, zawsze przyjdzie dualizm. Odkryje, że fajny jest związek, ale czasami bywa toksyczny, czasami jest za dużo kłótni. W związkach są takie rzeczy jak brak kompatybilności, gdzie nie pasują pewne osoby, gdzie wartości się nie zgrywają, gdzie pewna osoba się rozwija pewnym tempem, a druga innym tempem i się zmienia za szybko jedna osoba i gubi się kontakt z czasem i idzie w innym kierunku, a druga osoba idzie w innym kierunku. Czasami pewne związki mają za dużo traumy w sobie i za dużo kłótni jest. Obie osoby mają za dużo traumy i się kłócą, jest toksyczność. I ta osoba zaczyna odkrywać, że są pewne negatywne, niefajne rzeczy w związkach. I myśli sobie, że okej, teraz pozytywne dla mnie nie będzie bycie w związku. Teraz pozytywne dla mnie będzie bycie w związku takim harmonijnym, gdzie jest większa autentyczność, większe otwarcie serca, większe rozumienie, większy kontakt, lepiej zgrane wartości. To będzie dla mnie przyjemne teraz. I ta osoba teraz znajduje się ze światłem na sobie, z taką presją, że o, nie czuję się wygodnie w tym związku, nie pasuje mi, nie pasuje mi, nie jest mi wygodnie. I musi się postarać. Musi się postarać, musi rozkminić, musi włożyć energię, zrozumieć lepiej ten związek, zrozumieć, czy, czy pasują, czy nie pasują, czy warto nad czymś popracować, czy możemy uratować ten związek. Musi wydać trochę energii. Bo natura mówi ci, piękne doświadczenie czeka na ciebie. Czujesz to, wiesz o tym, że czeka na ciebie doświadczenie, gdzie będzie harmonijny, fajny związek, głęboki związek. Czeka na ciebie.
Chodzi o to, czy warto przejść przez te bóle porodowe. Bóle porodowe będzie to właśnie, że jest niefajnie i jest zbyt dużo toksyczności i musisz jeszcze włożyć energię, żeby to rozkminić, żeby to zrozumieć lepiej, żeby zrozumieć drugą osobę, zrozumieć siebie, zrozumieć wasze wartości, zrozumieć, co trzeba zrobić, czy przejść przez rozstanie, gdzie będzie ciężkie doświadczenie, czy możemy włożyć dużo pracy, żeby naprawić to. Musisz włożyć tam energię. I włożysz tam energię i staną się pewne rzeczy. Albo się rozstaniesz, to będzie bardzo niewygodne. Albo popracujecie nad tym i osiągniecie jakiś harmonijny związek. I przez to, że włożyłeś tą pracę, to osiągnąłeś stan, gdzie doświadczasz harmonijny związek. I teraz dla ciebie pozytywny jest harmonijny związek, a negatywny jest nieharmonijny związek, trochę bardziej negatywny związek. Już dla ciebie to negatywne w dualizmie to nie jest brak związku, to jest po prostu związek, który jest gorszy. Przesuwamy się na coraz głębsze i głębsze i głębsze. I co jakiś czas zobaczysz, że natura cię popycha i pokazuje ci, tam jest fajne doświadczenie, wiem, że chcesz, wiem, że chcesz tego. Wiem, że tego chcesz, wiem, że pragniesz tego i wiem, że wiesz o tym, że warto. Chodzi o to, czy rozumiesz, że musisz włożyć tam energię, musisz się postarać i zgrać się z naturą, zgrać się z tym, z tym ogniem wewnątrz ciebie i mówić, będę szedł, będę kontynuował, będę się starał. Bo czasami ludzie mówią, ja rzucam rozwój osobisty, mnie nie interesuje rozwój osobisty. Okej, możesz rzucić rozwój osobisty, ale rozwój osobisty nie rzuci ciebie. Tak jakby natura będzie zawsze pokazywała ci, popatrz, tam jest coś pięknego, czy nie chcesz tego doświadczenia? Masz bóle porodowe najpierw. Masz, najpierw musisz przejść przez pewne rzeczy. Musisz poczuć pewne niewygodne rzeczy i jednocześnie się postarać jeszcze. Opłaca się? Ty mi powiedz. Więc ze zazdrością. Czujesz tą zazdrość. Spróbuj zmienić swój sposób patrzenia na to jak takie wyzwanie. Także o, fajnie, czuję presję. Coś mnie zmusi teraz, żebym podniósł poprzeczkę. I włożę tą energię i będę się starał. I postaram się. I teraz kolejna sprawa. Bardzo ważne w staraniu się jest, żeby to staranie się nie było z takiej desperacji. O, jest bardzo niebezpieczne, jak zaczynasz się starać z desperacji. Jak na przykład jesteś zazdrosny i myślisz sobie, będę szedł, będę szedł do przodu i będę starał się i podbiję swoją wartość, swoją pewność siebie i zaczynasz robić dużo rzeczy, żeby podbić swoją wartość z desperacji. Tak za bardzo, za intensywnie, tak szybko, tak, że chcę dużo wartości teraz. Jak robisz rzeczy z taką desperacją, to robisz pomyłki, mylisz się, działasz za szybko, zbyt impulsywnie.
I zobaczysz, że jak zaczniesz działać impulsywnie, tak chaotycznie, bez takiego spokojnego umysłu, to wiesz, co się stanie? Potkniesz się, zrobisz coś, zrobisz coś nie tak, zrobisz jakiś błąd i twoja wartość zamiast się podnieść, spadnie. Więc tutaj dochodzi jeszcze organizacja i takie wstrzymanie ze staraniem się. Wstrzymanie się, żeby nie dawać siebie wszystko i tak desperacko działać. To jest bardzo, bardzo ważne, żebyś zawsze zostawiał sobie taki zapas energii. Uwaga, zapas energii. Czyli na przykład jesteś zazdrosny o pewną osobę i chcesz podbić swoją, swoje poczucie wartości, swoją pewność siebie, chcesz zrobić pewne rzeczy. Zaczynasz ogarniać swoje życie, poznawać innych ludzi, być bardziej otwarty, osiągać różne rzeczy, żeby poczuć się, że jesteś w stanie, że jesteś w stanie zrobić dużo rzeczy. Jak robisz te rzeczy, to musisz zachowywać zapas energii cały czas, żebyś był spokojny. Bo jak wydasz za dużo w pewną rzecz, wypalisz się, to zaczniesz podejmować głupie decyzje. Czyli praktycznie ze staraniem się, ze staraniem się, jak zaczynasz się starać o cokolwiek, to staraj się, jak widzisz, że zaczynasz się męczyć, to przestań się starać. Zostaw sobie zawsze zapas energii. I zacznij robić różne rzeczy, jak masz zapas energii. Nie czekaj na ten moment. Nie, uwaga, nie czekaj na ten moment, gdzie jesteś z tym partnerem i widzisz, że pewien facet, powiedzmy, że to jest kobieta, nie? Jesteś mężczyzną i masz kobietę, którą jesteś zazdrosny. Nie czekaj na ten moment, gdzie zobaczysz, że jakiś facet podbija do niej i ona rozmawia z nim i ona się śmieje bardzo z nim i widzisz to. Nie w tym momencie się staraj. Proszę cię, to będzie desperacja. Nie doprowadź do punktu, gdzie potrzebujesz tego, żeby zacząć się starać. Staraj się, jak masz zapas. Zawsze, bo wtedy te twoje decyzje będą zorganizowane. Czyli jak ta twoja kobieta uwielbia cię i jest z tobą i mimo to, że byłeś zazdrosny, ona kieruje tą uwagę na ciebie i pokazuje ci, że nie musisz być zazdrosny, to w takich momentach, gdzie czujesz ten zapas, to wtedy powoli, tak stabilnie staraj się. Wtedy. Więc ten film się rozwinął trochę poza zazdrością. Mam nadzieję, że to wszystko jest ciekawe, mam nadzieję, że to jest pomocne. Jeżeli tak, zostaw lajka, jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.